Huananzi to chiński producent elektroniki. W Europie słynie głównie z produkowanych płyt pod Xeony, zwłaszcza pod podstawkę lga 2011, czyli x79 bądź x99. Natomiast zakupy na AliExpress kojarzą się ze słowem tanio. Ale tanio to już było. Między innymi ze względu na COVID i regulacje dotyczące VAT. Tym razem też tanio nie było, lecz gdy weźmiemy cenę tego sprzętu, gdy był nowy, możemy stwierdzić, że jednak to była okazja. Huananzi X79-16D. Co to w ogóle jest? Ja jestem Greku, witajcie na kanale Smart Life How. Zestaw nabyłem głównie z myślą o plotowaniu chia pod koniec kwietnia tego roku. Miałem zamiar pobawić się tym potworkiem i albo zostawić go do edycji wideo, albo po prostu sprzedać. Właśnie z tego powodu wybrałem wysyłkę DHL-em, a mimo to paczkę otrzymałem dopiero na początku czerwca, kiedy to już do tego celu, czyli chia, naprawdę nie był mi potrzebny. Pociąg z chia dawno już odjechał. W skład zestawu, który kupiłem, wchodziła gwiazda tego filmu, czyli płyta główna Huananzi X79-16D. Dwa procesory, oczywiście używane Xeon E5 2697 V2, to jest 12 jąder, 24 wątków na procesor oraz 512 GB pamięci RAM DDR3 ECC w 16 kościach Samsunga markowanych przez IBM. Do procesorów dołączono dwa wydajne, przynajmniej mam taką nadzieję, chińskie produkcji chłodzenia, a do całości dysk SSD na SATA o pojemności 512 GB. Ja chyba nie mam do niego zaufania. Jednym słowem, potencjalnie wół roboczy wydajności. Zarówno w multimediach, to jest edycji filmów czy obróbce grafiki, w tym 3D, jak i przy plotowaniu nowej kryptowaluty Proof of Space and Time, czyli chia. Ten zestaw doskonale nada się również do wszelkich zadań bazodanowych, multimedialnych czy pracy na ogromnych arkuszach kalkulacyjnych. Huananzi X79-16D to naprawdę bardzo dobrze wyposażona płyta. Zacznijmy od dość leciwej podstawki, czyli lga 2011 oraz legendarnego chipsetu x79, co ma również odzwierciedlenie w nazwie płyty głównej X79-16D. Na płycie znajdują się dwa gniazda procesora, 16 sztuk gniazd pamięci RAM DDR3, po 8 na każdy procesor w trybie czterokanałowym. Bezpośrednio znajduje się na płycie 6 złączy SATA, 2 6 gigabitów i 4 3 gigabity. Jeżeli przejdziemy do gniazd PCI Express, znajdziemy 3 złącza X16 3.0 oraz 3 złącza PCI Express razy 8. Oprócz tego na płycie znajduje się zintegrowana karta graficzna a nie tylko wyprowadzenie dla zintegrowanej w procesorze. 2 razy gigabitowe Ethernet, audio in-out, 2 razy USB 3.0 oraz 4 razy USB 2.0. Ten zestaw jest w stanie przyjąć maksymalnie 512 GB RAM i tyle właśnie znajduje się na tej płycie. Po co komu aż tyle RAMu? Jest jeden argument, którego nie da się zbić. Bo może. Zestaw jest praktycznie szczytem możliwości tej platformy. Dwa procesory z maksymalną dostępną liczbą jąder i wątków oraz maksymalna wielkość obsługiwanej pamięci RAM. Na podstawkach zadomowiły się dwa procesory Intel Xeon E5 2697 V2, 12 jąder, 24 wątki każdy. Passmark Score dla Intel Xeon e5 2697 V2 na 2,7 GHz to 14 185 punktów, a podkręcony procesor 15 146. To samo w sobie może nie jest zapierający dech w piersiach wynikiem, ale porównywalny z Ryzenem 7 Pro 1700X, Ryzenem 5 4600H czy i7 5960X. Ale. No ile dochodzimy do tego ale. Xeon może działać w tandemie i w tym przypadku też działa w duecie, osiągając łącznie 23 930 punktów i to niepodkręcony. Daje tej platformie miejsce zaraz poza pierwszą setką najszybszych procesorów. Obok Ryzena 7 5700G czy AMD EPYC 7501 i nawet i9 11900KB. Całość w dół jednak ciągnie DDR3, będący wąskim gardłem tej platformy. No ale cena czyni cuda, zwłaszcza gdy wyposażycie się w pamięci serwerowe ECC w ilości na przykład 512 GB. I skoro już to sobie wyjaśniliśmy, to teraz przyjrzyjmy się, czy warto inwestować w taką ilość RAM, która jest porównywalna wielkością do dysku SSD montowanego w statystycznym komputerze domowym. Do czego tyle pamięci? Po pierwsze, można plotować chia całkowicie w pamięci RAM i to na komputerze pozbawionym dysków SSD, a nawet uruchomionym na pendrive'ie, który po wykonaniu zadania kopiuje plot na wybraną lokalizację sieciową. Po drugie, do edycji grafiki, do edycji wideo, czy pracy na obszernych arkuszach kalkulacyjnych, czy wielkich bazach danych. Po trzecie, jako serwer wykonujący bardzo dużo jednoczesnych operacji, wymagających bardzo krótkich czasów dostępu do danych, które tak samo jak plotowanie chia tyrają dyski SSD, znacząco skracając ich żywotność. Ale czy da się na tym grać? Być może tak. I w miejsce być może damy z pewnością, ponieważ sama płyta główna nazywa się x79-16D Gaming Motherboard. Ale z jakim skutkiem da się grać?
Bardzo mnie ten temat ciekawi, ale muszę poczekać na odpowiednio mocny zasilacz i odpowiednią obudowę. Dajcie znać, w co byście Wy ubrali tą platformę, jaki zasilacz i jaka obudowa. Jak ten sprzęt poradzi sobie w edycji wideo? Jak gra się na przekoksowanym potworze z epoki DDR3? To już zobaczymy w następnym materiale. Podobało się? Dajcie proszę lajka i subskrypcję, a pytania oczywiście w komentarzach. Dzięki za dziś i do zobaczenia w następnym materiale. Do zobaczenia. Na razie, cześć.